5 milionów za wejście. Albo wychodzę z inwestycji, mówił Igor Leśniak do telefonu, nie zwracając uwagi na nikogo wokół. Jego głos niósł się przez nowy świat jak komenda generała. Nie interesuje mnie, czy to piątek. Dla pieniędzy tydzień nie ma dni wolnych. Szedł szybkim, rytmicznym krokiem, z elegancją faceta, który nie tylko zna swoją wartość, ale sam ją sobie ustala. Garnitur szyty na miarę, zegarek z błyskiem, który mógłby odbijać światło satelity. Nogi stawiał pewnie, jakby miał osobiste prawo własności do chodnika. I wtedy ukłucie. W samo miejsce tuż pod uchem, gdzie koszula lekko odstaje od szyi. Tak szybkie, że nawet nie zdążył przeklnąć. Ała! Wyrwało mu się. Co do? Zatrzymał się. Odgarnął palcem miejsce, gdzie poczuł piekące uderzenie. Było zaczerwienione. I pulsowało. Rozejrzał się z irytacją. Komar gigant, mruknął, wracając do rozmowy. Słuchaj, Mariusz, kontynuujmy. Mówiłeś o due diligence. Kilka metrów dalej, z grupką dzieci na wycieczce, stała dziewczynka z dwoma warkoczami i plecakiem w krówki. Zosieńka, jak wołała na nią wychowawczyni. Ale w tej chwili Zosia nie słuchała oprowadzającej. Patrzyła tylko na to, co właśnie przeleciało obok głowy Igora. I zbladła. Zbyt duży. Zbyt czarny. Skrzydła jak przezroczysta folia. Zbyt, dokładnie taki sam jak ten, którego widziała w atlasie owadów starszego brata. Zrobiła kilka kroków w stronę Igora, unosząc palec. Przepraszam, panie. Przepraszam. Nie zareagował. Pana coś ugryzło. To był szerszeń. Ale nie nasz. Afrykański. Igor odwrócił się z miną człowieka, którego właśnie przerwano podczas przeliczenia własnych milionów. Co proszę? To nie był komar. To był afrykański szerszeń. On może pana zabić. Kochanie, zajmij się może lizakiem, dobrze? Rzucił sarkastycznie, odsuwając się. Zosia jednak się nie wykofała. Ma pan zaczerwienienie. I drży panu ręka. A wie pan, co się dzieje przy ukąszeniu w szyję? Obrzęk. Potem duszność. Potem serce. Skąd ty to wiesz?
Spytał już mniej pewnie. Z biologii. Mam brata, który hoduje ousy. I książki. I tatę, który raz dostał uczulenia. Było gorzej niż w twoich serialach. W tym momencie Igor dotknął szyi. Guz się powiększał. Zaczęło go lekko dusić. Przełknął ślinę i nie poczuł ulgi. Zrobiło mu się słabo. Cholera! Czy ja mam uczulenie? Wymamrotał. Przecież nigdy nie miałem. Zosia już dzwoniła z telefonu szkolnego. Proszę przyjechać na Nowy Świat. Mężczyzna został użądlony przez szerszenia afrykańskiego. Oddycha płytko. Na oko po 40, wysoki, elegancki, ale średnio kontaktowy. Hej! Jęknął Igor, osuwając się na ławkę. Nie pisz mojego nekrologu. Ludzie zaczęli się zbierać. Jedni robili zdjęcia. Inni pytali, co się dzieje. Zosia nie zwracała na nich uwagi. Wyjęła z plecaka wilgotne chusteczki, ułożyła Igora w cieniu pod kioskiem i usiadła obok. Przez chwilę wyglądała jak jego osobista ratowniczka z drużyny harcerskiej. Spokojnie. Oddychaj. Już jadą. Ale nie zasypiaj. Dziewczynko, sapnął. Kim ty jesteś? Zosia. Z Brodów Dolnych. A pan? Igor, chyba? Leśniak. Pan chyba Leśniak? Uśmiechnęła się kątem ustęp, no to dobrze, że się poznaliśmy, zanim pan umarł. Może później się zaprzyjaźnimy. I wtedy przyjechała karetka. Ukąszenie przez szerszenia tropikalnego potwierdził lekarz ratunkowy. Gdyby nie szybka reakcja, no, nie byłoby kolorowo. Spojrzał na Zosię. Dobra robota. Skąd wiedziałaś? Z atlasu. I z podwórka. Tam trzeba umieć reagować szybko. Jak wrony biorą królika, to nie ma czasu na Google. 2 godziny później Igor leżał w szpitalu z podłączonym wenflonem i jedną tylko myślą. Mała w kałoszach uratowała mi życie. I nikt inny nawet nie słuchał. Tylko ona. Zosia z Brodów Dolnych. Z nazwiskiem, którego pewnie nigdy nie zapamięta. Ale którego już nigdy nie zapomni. Jak się pan dziś czuje, panie Leśniak? Fizycznie?
Świetnie. Psychicznie? Trochę gorzej. Bo właśnie uświadomiłem sobie, że moja wartość rynkowa może być niższa niż 9-letniej dziewczynki w kałoszach. Minęło 5 dni od incydentu na Nowym Świecie. Igor Leśniak wrócił do formy, przynajmniej fizycznie. Ale coś w nim zostało naruszone. Nie chodziło o obrzęk ani ślad po żądle. Chodziło o to spojrzenie dziewczynki, która krzyknęła głośniej niż syrena karetki i trzymała się przy nim, gdy wszyscy stali z boku z telefonami. Zosia? Zosia z Brodów Dolnych. To jedyne, co zapamiętał. I to jedno nazwisko wystarczyło, by uruchomić wszystkie swoje kontakty. Nie dlatego, że czuł dług. Nie dlatego, że chciał rozgłosu. Po prostu chciał ją zobaczyć. Mamy ją, powiedział jego asystent po 3 dniach. Zosia Więcek. Brody Dolne. Szkoła podstawowa. A matka? Samotna. Pracuje w sklepie spożywczym. Ojciec zmarł 2 lata temu. Trudna sytuacja, ale dziewczynka podobno genialna. Dyrektorka mówi, że ma encyklopedię zamiast głowy. I zamiast strachu, odwagę, mruknął Igor. Zosia nie uwierzyła, kiedy nauczycielka powiedziała jej, że ktoś chce ją odwiedzić. Jeszcze mniej uwierzyła, gdy przed szkołą zaparkował czarny samochód z kierowcą w garniturze, a z niego wysiadł. O, pan od szerszenia! Zawołała z błyskiem w oku. Ale pan żyje. Ledwo, ale dzięki tobie. Chce pan drugiego? Uśmiechnął się. Nie pamiętał, kiedy ostatni raz ktoś się z niego zażartował. I nie chciał mu się podlizać. To pani córka? Zapytał, gdy poznał jej mamę, Magdę. Tak. Przepraszam, że nie ostrzegłam, że bywa bezpośrednia. To cudownie. Świat jest pełen ludzi grzecznych i bezużytecznych. Ona jest inna. Usiedli w skromnym mieszkaniu pachnącym zupą pomidorową i porządną kawą. Igor spojrzał na wnętrze, stare szafki, zużyta kanapa, dziecięce rysunki na lodówce. I wszystko było prawdziwe. Przejdę od razu do rzeczy. Panie Leśniak, jeśli chodzi o media czy nagrody, naprawdę nie potrzeba. Ja nie jestem z mediów, odparł spokojnie. Chcę zaoferować Zosi coś więcej. Wyciągnął z teczki dokument. Funduję stypendium.
Roczne, z możliwością przedłużenia do końca podstawówki. Dla niej i jeśli będzie chciała, dla innych dzieci z Brodów Dolnych. Ale za co? Zapytała matka, oszołomiona. Za to, że nie przeszła obojętnie. Że miała wiedzę i odwagę. Ja za to płacę ludziom w mojej firmie, a i tak mało kto potrafi tak działać. Zosia przyglądała się temu, zaskoczona, ale uważna. A pan co z tego będzie miał? Zapytała nagle. Igor spojrzał na nią poważnie. Przypomnienie, że warto żyć inaczej, niż żyłem. To dużo. Wiem. Kilka tygodni później w siedzibie jego firmy powstał nowy projekt. Zobaczyć więcej, program wspierania dzieci z małych miejscowości o ponadprzeciętnych zdolnościach i refleksie społecznym. Zosia była twarzą kampanii. Ale nie plastikową twarzą z billboardów. Była dziewczynką, która wie, co to szerszeń i wie, co to obojętność. A Igor Leśniak? Założył drugi fundusz. Nazwał go Projekt Kalosz. Na uczniów z błotem na butach i światłem w oczach tłumaczył. A pani Zosiu, dodał przy jednym z wywiadów, jeszcze raz dziękuję. Proszę bardzo, odparła z uśmiechem. Ale już bez szerszeni, dobra? I śmiech tej dziewczynki niósł się wtedy przez całą salę konferencyjną. I przez serce człowieka, który nigdy wcześniej nie był wdzięczny za ukąszenie. Tylko dziś, tylko teraz, proszę państwa, miliarder, którego uratowało dziecko. Historia rodem z filmu. Prezenter z lokalnej telewizji miał entuzjazm godny Sylwestra z Zakopanego, choć stał w środku wiejskiej sali gimnastycznej z krzywą kotarą z bibuły. I oto nasza bohaterka, Zosia Więcek. Zosia, jak to się czuje być znaną w całej Polsce? Zosia spojrzała w kamerę. Mrugnęła. No, trochę dziwnie. Bo ja wtedy nie ratowałam milionera, tylko człowieka. A to chyba nie powinno być aż tak niezwykłe, nie? Od wydarzenia z szerszeniem minęły 4 miesiące. Zosia nadal nosiła kalosze, nawet gdy nie padało. A Igor Leśniak nie nosił już zegarka za 80 tysięcy. Mówił, że po szerszeniu człowiek zaczyna doceniać czas inaczej. Projekt Zobaczyć Więcej rozwijał się zaskakująco szybko. Wsparcie szło do dzieciaków z małych wsi, którym wcześniej mówiono, że lepiej się nie wychylać. Ale to nie wszystko. Igor miał pomysł na duży ogólnopolski konkurs naukowy dla uczniów szkół podstawowych. Nazywał się, oczywiście, Projekt Kalosz.
Zosia miała być ambasadorką. Dostała nawet specjalną bluzę z logiem i własną wizytówkę. Żadnych wielkich słów, powiedziała Igorowi. Jak coś robimy, to robimy. Nie gramy w PR. W dzień startu konkursu wszystko miało być perfekcyjne. Konferencja. Zaproszeni ministrowie. Media. I dzieciaki z całej Polski. Ale Igor nie przyjechał. Nie odezwał się też przez telefon. Nie odpowiadał na maile. Zosia poczuła niepokój. Dzwoniła jeszcze raz. I jeszcze. To nie w jego stylu, powiedziała cicho do swojej mamy. On może być dumny, może być zmęczony, ale nigdy nie był nieobecny. Następnego dnia pojawiła się wiadomość. Milioner Igor Leśniak zaginął. Ostatni raz widziany był w swoim letnim domu na Warmii. Policja prowadzi działania. Nie ma podejrzenia przestępstwa. Jeszcze. Zosia zamarła. Czuła to głęboko, to nie przypadek. Znała go już zbyt dobrze. 2 dni później, wieczorem, Zosia usiadła na ławce przed swoim domem. I przypomniała sobie, jak Igor kiedyś mówił. W razie czego, mam tylko jeden azyl. Mały domek nad jeziorem. Tam nawet GPS gubi sygnał. A dlaczego pan tam jeździ? Bo jak naprawdę potrzebuję uciec, uciekam tam. Nie powiedziała nikomu. Poprosiła brata, żeby zawiózł ją do kuzynki. Wzięła mapę, którą kiedyś sama Igorowi pomogła rozczytać z jego notatek, jeszcze z planowania funduszu. Domek był w okolicy jeziora Dębno, otoczony lasem. Znalazła go. Był zamknięty. Ale światło w środku się paliło. Zosia nie czekała. Zapukała 3 razy. Drzwi się uchyliły. Co ty tu robisz? Wyszeptał Igor. Wyglądał na wyczerpanego. Twarz miał szarą, oczy podkrążone. Przepraszam, powiedziała, ale chyba znowu przyszłam cię ratować. W środku wszystko było w chaosie. Dokumenty porozrzucane. Notatki. Zgaszony kominek. Powiesz mi, co się dzieje? Odsunęli mnie. Przeforsowali przejęcie. Zarząd. Ludzie, którym ufałem. Ukradli firmę? Nie. Zrobili to legalnie. Ale brudno. Pod stołem.
Zosia usiadła naprzeciwko. Wyjęła z plecaka kanapkę z masłem i rzodkiewką. Wiesz, co jest gorsze niż szerszeń? Co? Zrezygnowany człowiek, który ma wszystko, oprócz chęci. Co ty byś zrobiła, gdyby ci odebrano wszystko? Odebrano mi już tatę, szkołę, jak zalało, jednoletnie obozowisko i nawet chomika. I co? I jestem tu. Wrócili razem. Ale Igor nie wrócił jako prezes. Wrócił jako gość honorowy na finale konkursu Projekt Kalosz, prowadzonym przez Zosię. Witam Państwa w imieniu pomysłodawcy konkursu, powiedziała, stojąc na scenie. Który wie, że czasem trzeba się wycofać, żeby potem wrócić lepszym. Tak jak on. I tak jak dzieci, które dziś tu są. Tego dnia Igor nie odzyskał firmy. Ale odzyskał coś ważniejszego. Zosia powiedział jej później, teraz ty dałaś mi wizytówkę. Z napisem? Człowiek, który wraca do życia. Brzmi dumnie. Bo zostało napisane przez ciebie. A rok później Zosia, już uczennica liceum z internatem, napisała pracę konkursową o etyce w biznesie. Tytuł? Zaczęło się od szerszenia. I wygrała ogólnopolski konkurs. I po raz pierwszy w historii, wręczając statuetkę, komisja powiedziała: Proszę Państwa, to nie dziecko z ambicjami. To dziewczyna, która zna smak prawdy. I umie działać, zanim wszyscy się zorientują, że trzeba.
Dziękujemy za wysłuchanie tej historii. Jeśli poruszyła Cię choć trochę, zostaw po sobie ślad. Napisz komentarz, daj lajka, to pomaga nam tworzyć kolejne opowieści. Do usłyszenia w kolejnym materiale od Oblicza Codzienności.